Dobra, w sumie dzień już przeminął, znów jest ciemno. O! Jest pociąg. Pendolino brm- brnie normalnie. Nieźle, co? Oczywiście jest gwiazdka, którą nagrałem wcześniej. Jak widzicie. Co jest do cholery? O, dobra. Nice, nice, nice. A do czego zmierzam? Otóż tam jest księżyc. Ale nie tak jak myślicie, bowiem muszę się tak schylić normalnie. Pod takim kątem. Normalnie głowa niżej niż parapet. Jak się schylę, to dopiero teraz widać. Zobaczcie. Patrzcie na tego ślicznego księżyca. Obczaj. O, obczaj. Fajnego księżyca. No. Nieźle, co? Nieźle. Nieźle. No. No. Ja, ja tam nie chciałem czekać. Co tam? Wystarczy, że nagrałem księżyc już. Właściwie. Po co czekać? Chuj tam. Nagram księżyc, wstawię film na YouTube i z głowy. Co tam ja się będę ociągał? Mati się nie pierdoli, co ty, ziomek? Ja taki nie jestem. O. Znowu ten pewnie Freightliner albo inny pociąg. Ciekawe, co tam się odpierdala, że raz się cofają, raz jadą. Nie no, ja nie czytam tyle o pociągach właściwie w ogóle. Jedyne, co mi się kojarzy z pociągami, to Train z C S A. Przynajmniej to pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy. No wiesz jak jest, no. No dobra, także tutaj nie ma za wiele do nagrywania, więc jeszcze gwiazdka jest. Oczywiście też. Oj. Księżyc, czekaj. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. Tu jesteś, nice. Patrzcie, jaki fajny, no nie? Jak zawsze zajebiście przy nim zajebisty jest. Nigdy się nie nudzi, nie? Dobra. No to trzymajcie się, do zobaczenia. No i do następnego, nie?
No. Mega po prostu, mega.